Hej, siemanko, z tej strony Woolfer, a to mój pierwszy materiał z gry World of Warcraft z moim komentarzem. Zapraszam do oglądania. Walcząc z Death Knightem należy pamiętać o tym, by przed swoim nukiem scounterspelować szał przeciwnika, by nie użył Anti-Magic Shell. Pamiętajmy o tym, że Death Knighta także trzeba kajtować. Podsumowując, walka z Death Knightem nie jest tak bardzo trudna, jakby się nam wydawało. Rzadko Death Knight przeżywa nuke, który oferuje mu mag. Poziom trudności walki przeciwko Paladynowi jest zależny od tego, jak nasz przeciwnik potrafi grać swoją klasą. Mag powinien ostrożnie używać Blinka lub Trinketa, ponieważ gdy dostaniemy Fist of Justice od Paladyna, a Blink i Trinket będą na cooldownie, Paladyn będzie mógł nas spokojnie znukować. Należy też pamiętać, że Paladyn Retri jest klasą, która walczy w zwarciu, więc trzeba go kajtować tak jak innych melasów. Podsumowując, wynik walki jest zależny od tego, jak Paladyn potrafi grać, a także jak my potrafimy.